Radiostrada.
Pięć i pół minuty po godzinie piętnastej słuchają Państwo Radiostrady w Radiu Kraków, a witają się z Państwem Karol Pawłowski, program realizuje Alan Korepta.
Fryderyk Zyska.
No i dziś jak zawsze w środę, choć można by się pomylić, bo to taka środa trochę jak piątek, ale my zawsze w środę rozmawiamy o tej... Mm,
Ty już myślisz oczywiście o wolnym, a ja myślę o motoryzacji.
no oczy, oczywiście, wszyscy myślimy o motoryzacji tutaj.
Jest środa, więc, więc rozmawiamy o motoryzacji i o tym, co najpiękniejsze w motoryzacji.
I przygotowaliśmy dla Państwa dziś trzy takie nowe modele. To oczywiście zapraszamy do ocenienia, czy Państwu się podobają równie jak nam. Oczywiście chyba i ja, i Fryderyk mamy swoje typy, który, który najbardziej nam się podoba, albo nie wiem.
A nie wiem, czy bym je tak wartościował. Ja y, dlatego chciałbym, żebyśmy porozmawiali właśnie o tych trzech samochodach.
No dobrze, to o wszystkich. A zaczynamy od
Y, może od Rolls-Royce'a, bo będziemy mówić o trzech autach. O Rolls-Royce'ie, o Mercedes-Benz S L i o Range Roverze nowym.
i Range Rover.
To są samochody, które wybrałem na dziś do, jako, jako nowości. Naturalnie tych nowości jest odrobinę więcej, ale myślę, że brakłoby nam czasu antenowego. Zapraszam na facebookową stronę Radiostrady, żeby zobaczyć te zdjęcia.
Piękna galeria, jak zawsze.
Cieszę się bardzo. Niestety nie są to moje zdjęcia, ale myślę, że dojdziemy i do tego, że te samochody pojawią się u nas tutaj na radiostradowym parkingu. Skoro od brytyjskiej motoryzacji, no to dlaczego nie najgrubiej jak się da, czyli od Rolls-Royce'a. Tym razem mamy do czynienia z modelem Ghost, ale nie byle jakim modelem Ghost. Jest to relatywnie świeży samochód, oczywiście zbudowany na architekturze luksusu, czyli aluminiowej konstrukcji, która dodatkowo jest wygłuszona ponad stu kilogramami materiałów redukujących hałas we wnętrzu.
To musi być prawdziwa cisza w środku.
No właśnie, podobno w momencie, kiedy został stworzony, było tak cicho, że aż nienaturalnie, więc bagażnik samochodu został potraktowany jako taka mm, tuba czy, czy pudło rezonansowe.
Pudło rezonansowe takie.
Właśnie brakowało mi tego słowa, dziękuję ci. E, I dzięki temu doprowadzone są specjalnymi kanałami odpowiedni szum drogowy. Naturalnie nie jest głośny, jest lekko słyszalny praktycznie w ogóle, ale jest bardziej naturalny, sprzyja odpoczynkowi, bo Ghost stworzony został dla tych patronów, bo tak nazywani są właściciele czy kupujący e, samochody tej marki. E, Są to ludzie, którzy spędzają dużo czasu w pracy, przemieszczają się i to ten samochód jest nieraz dla nich biurem, mają niejednokrotnie szofera, więc potrzebują auta, w którym będą mogli odpocząć. I tak
No właśnie, to jest ten model, gdzie już jeździmy z tyłu, bo ja sobie tak trochę je rozróżniam. Wiem, że jest...
naturalnie. Jeszcze Phantom, ten flagowiec największy.
Um, Phantom to jest też jeszcze większy, ale mamy też mały model, który możemy prowadzić samemu, to jest...
Oj, nie jeden, bo mamy i Dawn, czyli ten, który jest ze składanym dachem, i bardzo podobny Wraith, czyli wersja coupé, ta, która moje, moje serce skradła najbardziej, chociaż walczy e, z Cullinanem, czyli tym podniesionym e, Rolls-Royce'em, tym takim bardziej masywnym.
A właśnie. Stosunkowo nowym.
Również około trzech lat bodajże na, na rynku.
No i ta nazwa tak Black Badge, tak jak rozmawialiśmy jeszcze poza anteną, zazwyczaj te różne, nie wiem czy wersje jest tutaj dobrym słowem, ale te odnośniki trochę sygnalizujące nam, czym ten model się wyróżnia, były dodawane na końcu nazwy.
Natomiast można tak powiedzieć.
Tym razem celowo jest to w inny sposób.
Tak, została przeniesiona, więc teraz mówimy Rolls-Royce Black Badge, w tym przypadku Ghost. Oczywiście mamy również takiego Wraitha, mamy również takiego Cullinana. E, te samochody są specyficzne, są tworzone dla ludzi, tak jak wspomniałem, którzy dużo czasu w nich spędzają, są e, odnoszącymi sukcesy przedsiębiorcami. Natomiast Ghost jest trochę inny od Phantoma. Naturalnie możemy mieć szofera, ale na przykład w weekendy często te osoby chcą same poprowadzić, cieszyć się prowadzeniem tego samochodu, więc, e, więc w przypadku Ghosta często zobaczymy też właścicieli za kółkiem. E, jeżeli wracając do, do wątku związanego z Black Badge, no to to są samochody dedykowane dla tych, którzy mają troszeczkę e, takie mm, usposobienie psotliwe, tak? Czyli to są ludzie, którzy czują wewnątrz jakiś mrok. To są ludzie, którzy gdzieś może nocami e, niekoniecznie załatwiają biznesy, ale wtedy zaczynają żyć. Wtedy e, gdzieś...
Niektórzy, znalazłem taką opinię, że niektórzy chcą się bardziej ukryć niż zazwyczaj jeżdżąc tym Rolls-Royce.
Nie wiem, czy jest możliwe. Naturalnie to są dyskretne samochody, ale nie da się przeoczyć pojazdu tej marki w momencie, kiedy przemieszcza się ulicami, czego nieraz doświadczamy w Krakowie, bo mamy kilka sztuk i mamy możliwość obserwacji tych dzieł sztuki na kołach.
Ale to trochę jak taki czarny charakter w jakimś filmie, tak mi się kojarzy trochę.
Jest czarnym charakterem. To idealne porównanie, bo właśnie Black Badge to są czarne charaktery wśród line-upu marki. To są samochody, które też mają inny rodzaj materiałów dostępnych w specyfikacji. Zwykle też te malowania są zupełnie inne, odbiegające od tych dostępnych tak dużo, dużo szerzej. Mają odrobinę bardziej może dynamiczny charakter, chociaż wcale nie różnią się jednostkami napędowymi. W przypadku Ghosta jest porównanie, zestawiony ta czerń e, e, chromów, e, włókno węglowe z kompozytowych, e, w kompozytowych obręczach kół z takim neonowym błękitem, wręcz seledynowym gdzieś jakąś poświatą, ale dalej utrzymaną w, w tej gamie kolorystycznej błękitów. Wygląda to bardzo widowiskowo, bez wątpienia wygląda odważnie, więc też myślę, że dla osób, które mają wyobrażenie o marce, że jest taka dystyngowana, stonowana, zobaczenie tych zdjęć w naszej galerii może być szokiem, ale to też chodzi o to, żeby, że ten rodzaj Rollsa ma szokować, ma przykuwać również uwagę i jest dedykowany dla ludzi, którzy może mają bardziej e, wychodzące poza ukrycie usposobienie i chcących pokazać ten, ten mrok, który drzemie w nich.
No ale to też cały czas udowadnia, że właśnie Rolls-Royce jest taką marką, w której nie da się zrobić samochodu. To nie jest seryjna produkcja na tyle, że każdy wygląda podobnie, tylko no tu już akurat przez fabrykę, ale rozumiem, że w podobny sposób już wcześniej mogliśmy modyfikować pojazdy i pewnie niektórzy już poprzedni patroni w, m, trochę zmierzali.
Oczywiście, że
Może Rolls-Royce się inspirował w pewnym sensie.
Na pewno inspiracją do tego Ghosta gdzieś był samochód, który stworzył bodajże John Lennon. On był taki właśnie wygaszony. Wszystkie emblematy, Spirit of Ecstasy, czyli Eleanor na, na przodzie samochodu również była wygaszona w czerni, taka obsydianowa czerń. Tutaj nie ma zbyt dużo elementów tych biżuteryjnych, chromowanych. One są celowo wygaszone i to jest element charakterystyczny. Coś, jeżeli nie kupujemy Black Badge, to nie dostaniemy tego w możliwości specyfikacji, w cudzysłowie mówiąc tradycyjnego Rollsa, ale każdy jest inny, no bo chcemy się wyróżniać, jeżeli szyjemy na miarę samochód.
Aha, czyli tym się różni. Zdecydowanie. Ja jeszcze tak Państwu powiem, jako ciekawostkę przeczytałem właśnie, że te farby w ogóle, to czym jest pokryty, są tak stworzone, żeby pochłaniały wręcz światło, a nie odbijały, więc <laughs> bardzo ciekawe. Dobrze, a właściwie tak się zagadaliśmy o tym Rolls-Royce'ie, tymczasem pora na aktualności z dróg, a potem wracamy, więc proszę z nami zostać, bo jeszcze dwa samochody, o których Państwu powiemy.
Dwa kolejne czekają.
Radiostrada.
Słuchają Państwo Radiostrady w Radiu Kraków, jest siedemnaście i pół minuty po godzinie piętnastej, a my wracamy do naszego tematu, czyli tych nowości motoryzacyjnych. Powiedzieliśmy już o Rolls-Royce'ie, a teraz pora na kolejne modele.
Może coś niemieckiego, tym razem Mercedes-Benz S L, siódma generacja bodajże już tego modelu, więc wszystkie pojazdy, które dzisiaj Państwu prezentujemy, towarzyszą nam od dłuższego czasu.
Może być tak, żeby trochę odmienić.
Już widzimy je na wielu podjazdach czy drogach od, od wielu generacji. Tym razem właśnie, jak wspomniałem, siódma generacja S L-a. Na razie zobaczyliśmy od razu wersję A M G, czyli pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt trzy, potwory drogowe. Na,
Czterolitrowy silnik V osiem pod maską i dwie turbosprężarki, tak.
tak, taki już chyba ostatni śpiew tych silników. Wkrótce wszystko będzie napędzane na prąd i, i nie usłyszymy takiego brzmienia. Natomiast nacieszmy się nim, póki możemy, ale i również jest pełen, można powiedzieć, takie koło domykające się w przypadku tego modelu. To może dlatego właśnie od razu uderzeni zostaliśmy tym dźwiękiem ryku silnika modeli A M G, z tego względu, że pierwszy S L powstał w latach pięćdziesiątych, pięćdziesiąty czwarty bodajże rok. No, był to przepiękny samochód. Ja dwa lata temu miałem możliwość zobaczenia go na żywo w takim ruchu ulicznym, zaparkowany ze złożonym dachem, przed restauracją, w centrum miasta. Samochód, który jest bardzo kosztowny, kolekcjonerski, a jednak właściciel zdecydował się na to, żeby go zaprezentować wszystkim mieszkańcom e, Hamburga. No, fenomenalne doświadczenie, bo chyba o to chodzi w motoryzacji, żebyśmy mogli podziwiać e, te wspaniałe rzeźbiarskie e, formy. I odniesienia w tej siódmej generacji są widoczne. Tak? Zresztą hasło reklamowe też nawiązuje do powrotu gwiazdy, dwuznaczne dosyć, no bo przecież i w logo mamy gwiazdę. No ale gwiazdą jest S L. Czy ta nowa wersja jest piękniejsza niż pierwowzór? Myślę, że tutaj zapraszam Państwa do sekcji komentarzy i podzielcie się swoimi opiniami, który wolicie, czy klasyk, czy współczesną wersję.
Mi się podobają te długie linie, nie wiem, czy ja to dobrze odbieram, te przecią- takie przeciągnięte, bo porównuję sobie tych generacji różnych modeli Mercedesa sprzed kilku lat, to miałem wrażenie, że w pewnym momencie ta stylistyka była taka, żeby wszystko było raczej takie krótkie, a tutaj te, to jest tak jakby widać trochę ten powrót do przeszłości.
Bez... Tak, bardzo dobrze. No, w por- jeżeli chodzi o ten model S L, no to bez wątpienia one zawsze były takimi długimi, jeżdżącymi czekoladami. To na pewno też gdzieś środkowe z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych widujemy na drogach, no to kojarzą nam się w ten sposób bardzo szerokie, bardzo długie, długi przedni nawis, w sumie całkiem spory ten tylni. Obecna, najnowsza wersja bez wątpienia nawiązuje do pierwowzoru, bo widzimy, że tył samochodu jest tak pięknie wyoblony jak właśnie w tym klasycznym wzorcu, natomiast chyba nie jest tak pociągający jak właśnie ten klasyczny, więc tutaj też Państwo, ci, którzy nas słuchają, raczej są zaskoczeni, że ja, Fryderyk Zyska, nagle się za, zachwycam klasykami, a nie tym, co najnowsze. Przecież to, co najnowsze zwykle w moich e, ustach jest najwspanialsze i najlepsze, no bo jest współczesne. Natomiast no, w tym przypadku jednak chyba wybrałbym e, klasyka. Naturalnie odnajdziemy ten luksus, blichtr, splendor, te wszystkie elementy, które sprawiają, że ten model przyciąga do siebie, stał się ikoną, ma wielu zwolenników, daje poczucie wolności, a jednocześnie ogromne jednostki drzemiące pod bardzo długą maską dają sporo frajdy z prowadzenia tego samochodu. Wnętrze wygląda fenomenalnie, bardzo zdigitalizowane, bo teraz wszystkie Mercedesy są cyfrowe. To akurat mi się podoba.
Ale i tak uważam, że nie jest przesadzone. To znaczy jest trochę tej elektroniki, trochę tych ekranów, ale to wszystko z taką nadal klasą trochę.
Nie jest przesadzony. Ja muszę Państwu zdradzić, że Karol powiedział, że wnętrze tego Mercedesa jest dyskretne, co wzbudziło pewną moją konsternację, naturalnie poza anteną.
To poza anteną, tak? Tutaj trochę dyskutowaliśmy, czy to tak faktycznie.
I doskonałym Porównaniem może być wnętrze ostatniego bohatera naszej, naszego spotkania, Range Rovera. To jest piąta generacja Range Rovera, również ikony brytyjskiej motoryzacji. To, to wnętrze w wersji brytyjskiej jest bardziej dostojne, spokojniejsze, mniej jest tam elementów e, takich, które przykuwają uwagę, co nie znaczy, że jest nudne. Ono jest e, bardziej współczesne, bardziej nawiązuje do kierunku, w którym zmierza marka Land Rover.
Ale cały czas z zachowaniem tych tradycji, bo ja też czytałem trochę o tym modelu przed audycją i mm, twórcy tego modelu też mówią, że Range Rover, który się pojawił, nie pamiętam ile lat temu, ten pierwszy model był przełomem, jeśli chodzi o...
Do... Oczywiście. siedemdziesiąte lata.
No bo to był, niektórzy mówią, że to był w ogóle początek y, takiej gamy samochodów, tak?
Tak, bez wątpienia. No, S U V-ów, chociaż on pierwotnie był samochodem reklamowanym jako auto do wszystkiego. Samochód, który świetnie będzie się spisywał poza miastem, gdzieś na wsi, ale również w mieście doskonale i w komforcie będziemy się mogli nim przemieszczać. Ciekawostka. Pierwowzór miał dwoje drzwi bądź troje, w zależności ile ich liczymy.
Dopiero później chyba dodano dodatkową parę.
Później pojawiały, zaczęły się pojawiać te, te z większą ilością drzwi i pierwowzór miał się nazywać Velar, czyli mamy w line-upie Land Rovera również Velara, e, czyli ta nazwa gdzieś podobno pochodzi od V osiem, czyli V E i Land Rover końcówka. E, no i, i to pokazuje, jak marka czerpie ze swojego dorobku historycznego i osadza go we współczesności. Natomiast czy ten samochód nawiązuje do, do przeszłości i pierwowzoru? Myślę, że w pewien sposób zrywa również z tym, z tym dorobkiem.
Tu pewnie ja myślę w tym momencie o tyle tego samochodu. Niektórym się bardzo nie podoba.
Oj, tył.
Jest, no jest minimalistyczny, a znowu y, to nie wiem, czy się zgodzisz z tym, Fryderyk, że niektórzy mówią, że właśnie minimalizm y, pozwala zachować ponadczasowość i że trochę o tym też myślą twórcy tego modelu.
Ja jestem wielkim fanem. Jest minim. Oczywiście, że tak, ale również trzeba pamiętać, że wkrótce za dwa lata będziemy mieć Range Rovera w pełni elektrycznego, więc tutaj każdy opór powietrza ma znaczenie, więc jest tak poprowadzona bryła zewnętrzna samochodu, żeby już zaplanować i w łatwy sposób wprowadzić te jednostki napędowe.
Tak, teraz faktycznie czytam jeszcze, że benzynowe hybrydy plug-in, y, ale nie będzie już y, tego silnika napędzanego na olej napędowy, z tego zrezygnowano.
Tak, już nie będziemy spalać skorupiaków przetworzonych. Teraz będziemy tą w cudzysłowie czystą energią się posługiwać. Natomiast samochód jest bardzo dyskretny, minimalistyczny, tak jak powiedziałeś, może właśnie jest ponadczasowy. Tył totalnie się zmienia, ale też filozofia tego tyłu jest bardzo piękna, ponieważ te reflektory, które są światłami pozycyjnymi, są tak skonstruowane, żeby nie oślepiać osób, które stoją za nami, bo jest samochód dosyć wysoki, więc Więc powinien, mógłby oślepiać kierowców w niższych autach, takich jak my się czasem poruszamy, Karolu. Natomiast też na co warto zwrócić uwagę, to że zrywa z tradycją w takiej formie, że no nie jest to już samochód, którym raczej będziemy, nie będziemy chętnie wjeżdżać w najgłębsze błoto i gdzieś w e, ostępy lasu. Do tego mamy Defendera. Line-up jest pełny.
Range Rover chyba też się wpisał w taki krajobraz miasta. Ja często go widząc na zdjęciach, to jest taki, tak, taki obraz luksusu w miastach, trochę terenowy, ale jednak bardzo prezentacyjny.
Tak. Posiadłości podmiejskich. Tak. To widać właśnie po historii tego modelu, że najpierw był samochodem terenowym, później zaczął być samochodem marki premium, luksusowym obecnie, no teraz już raczej e, mamy taki przesyt modeli w, e, tego producenta, że znajdziemy do każdego działania, do każdego celu osobny model. Ten raczej będzie takim samochodem, który chętniej zabierzemy gdzieś na pokaz mody do Paryża, Londynu czy innego, innej wielkiej metropolii. Możemy również w nim poczuć się dyskretnie, bo przez to, że jest minimalistyczny, w ciemniejszym malowaniu są nowe kolory dostępne do wyspecyfikowania. Możemy stworzyć taki bardzo dyskretny samochód, który jest wygodny. On dalej jest wygodny, dalej możemy go zabrać na wyścigi konne, dalej możemy go zabrać z psami na, na wyprawę, bo z tyłu mamy podwójnie dzieloną klapę, możemy na niej usiąść, nawet mamy takie specjalne poduszki, które możemy sobie rozłożyć i cieszyć się widokiem.
Czyli czasem można. No i niestety tutaj musimy, drodzy Państwo, urwać naszą piękną historię motoryzacji.
Niech się przeniesie do komentarzy na stronie.
I już mamy pierwszy komentarz właściwie, to już chwilę temu, ja go nie przeczytałem wcześniej. Nasz słuchacz zaznacza, że gdyby ktoś chciał trzy pojazdy obok siebie trzymać na swojej posiadłości, to zaleca szerokość podjazdu minimum osiem metrów, wtedy się zmieszczą. Na dwanaście to już w ogóle pozwolą <laughs> swobodnie otworzyć drzwi we wszystkich pojazdach, więc faktycznie można marzyć. Czekamy też na inne Państwa opinie o tych samochodach, o których, o których opowiedzieliśmy Państwu. A za uwagę dziś dziękuję Karol Pawłowski.
Fryderyk Zyska.
Przypomnę tylko, program zrealizował